Spod Areny Gliwice wystartował dziś półmaraton, który przyciągnął mnóstwo uczestników. Być może z powodu oryginalnej trasy, która w zdecydowanej większości prowadziła przez popularną DeTeEśkę.
P K O Półmaraton Gliwicki to naprawdę duże wydarzenie. Towarzyszą mu także bieg na dziesięć kilometrów i krótka rywalizacja przeznaczona dla dzieci. Na listach startowych ponad tysiąc dwieście dorosłych i pięćset małych biegaczy.
Ten bieg zapowiada się, że rzeczywiście może być największym wydarzeniem sportowym w Gliwicach w tym roku. E, chcielibyśmy za to, żeby był jeszcze większy i tak naprawdę dążymy do tego, żeby ten bieg był jeszcze większy, żeby w kolejnych latach się rozwinął.
Biegacze biorący udział w półmaratonie gliwickim opanowali ulicę. Choć przygotowania do rywalizacji na takim dystansie z pewnością są wymagające, to uczestnikom na trasie wciąż towarzyszą uśmiechy.
Jestem pierwsza, cieszę się bardzo. W ogóle fajna atmosfera na trasie, bardzo dużo ludzi, bo tam właśnie i z dziesiątki, i kijkarze, i tak zrobiło się tak raźno i fajnie.
Wśród uczestników jak zwykle znaleźli się nastawieni tylko na zwycięstwo wyjadacze, ale też osoby, które nie zamierzały bić rekordów, ale zwracały na siebie uwagę na przykład oryginalnym strojem.
Jestem zadowolony, może czas jeszcze nie jest idealny, ale jak na tą trasę bardzo or- oryginalną, myślę, że jest dobrze.
Trasa wbrew pozorom nie należała do najłatwiejszych, więc niektórzy stosowali sprytne taktyki.
Góra, dół, góra, dół, mało płaskich odcinków, dwie nawrotki. Da się szybko biegać, jak się ma siły. Ja się posiłkowałem kolegą, chowałem się na podbiegach za nim. Na zbiegach i jak już było bardziej prosto, dało się przycisnąć.
Jak słychać, każda taktyka prowadząca do zwycięstwa jest dobra. Dla sportu Wojciech Heczko.